Zapasy herbaty zielonej i czerwonej zrobione. Teraz walniemy szota L-karnityny, idziemy trenować. Po treningu będzie odżywka białkowa i kreatynka. No dobra, cześć Wam. Dzisiaj kolejny film. A co dla Was przygotowałem, to się zaraz okaże. Najpierw zrobię sobie śniadanko, bo już jak widać wstałem, umyłem oczy. Teraz zrobię sobie śniadanko i włączam telewizor, żeby obejrzeć jakieś wiadomości, co się dzieje na tym świecie, a bardziej w Polsce. Dobra, to lecimy z kolejnym filmem. Oglądajcie uważnie. Miłego oglądania, hej! No dobra, dzisiaj kolejny dzień. Robię sobie śniadanko. Kawusia, banan, jogurt i płatki owsiane. Zalejemy wodą. To będzie moje śniadanie. Kawa zielona będzie później. No, już więcej. Pół kubka. No, zaraz jemy śniadanko. Ja piję pół na pół z mlekiem kawę. Także całego nie zalewam. Zalejemy hawerfloki, czyli płatki owsiane. Dobra, starczy. Za chwilę je troszeczkę posolę do smaku i będzie gites. Płatki owsiane. Yerba. Uzupełniliśmy yerbę. No dobra, robimy drugi zalew yerby. Pierwszy już wypiłem. Teraz zalewam drugi raz. Wody starczy na trzeci raz. Jest w termosie. Okej. No dobra, teraz idę do banku opłacić za mieszkanie. Także korzystam z okazji wyjścia na dwór, jest cholernie gorąco. A czemu nagrywam takie filmy? Wyjaśnię to, jak wyjdę z banku. Hej. No dobra, już po opłatach. Teraz wyjaśniam, czemu robię tak często filmy. Otóż nie chcę, żeby mój kanał gdzieś przepadł w czeluściach YouTube'a. Jakbym dawał rzadko filmy, To bym przepadł. A tak często filmy, jakby dodawał, to będzie wyżej pozycjonowany. Ale to już wam powiem, jak mówiłem, obiecałem w poprzednim filmie, bodajże, powiem w innym filmie, zrobię film o algorytmach YouTube'a. Że teraz lecę do domku, opłaty zrobione. Yo. No dobra, jestem już w domu i mam zarąbistą informację. Wracając po drodze, spotkałem gościa ze spółdzielni mieszkaniowej, w sumie wspólnoty mieszkaniowej i załatwiłem sobie pomieszczenie w piwnicy. Zaadaptuję to na siłownię i studio nagrań. Jestem cholernie zadowolony. Będzie moje nowe studio, będzie siłownia, mam trochę sprzętu własnej roboty, dokupię jakąś ławeczkę. Będzie się działo. Mam karnet wykupiony na siłownię, ale to teraz nie chodzę. Wykupiłem przed tymi zakazami. 3 dni chyba byłem tylko na siłowni i ciach, zamknęli mi. Także jak wrócę na siłownię, ten karnet się przedłuży o ten okres zamknięcia. Ze siłowni zrezygnuję i idę do piwnicy. Będę tam trenował. Wezmę jeszcze kolesia z roboty, bo też chcę trenować. A nie chcę chodzić na siłownię. Także będzie się działo w siłowni. Super. Będzie pomieszczenie dodatkowe. Wymalujemy to pomieszczenie, odnowię i będzie gites. Tylko tam nie ma prądu 220, tam jest chyba 24. Muszę jakąś kupić przetwornicę i zamontować. No ale to zobaczymy. Okaże się wszystko w praniu, tak zwany. Dobra, lecimy dalej z kolejnymi czynnościami dzisiaj. No dobra, wchodzimy teraz do mojego pomieszczenia, mojej przyszłej siłowni. Będzie trochę echo. Wziąłem mikrofon, ale będzie echo, bo jeszcze jest pusto. Tak to wygląda. Tu już tak prowizorycznie przymierzam. Tu będzie drążek do podciągań. Tu zrobię drążek. Muszę to jeszcze wszystko odmalować. Dobrze, że jest okno. Wszystko odmaluję. Tu będzie stała chyba ławeczka. Tu zrobię wyciąg. Wszystko się okaże z czasem. Okno trzeba umyć, ale jest widok na krzak. Także nikt mi tu nie będzie zaglądał.
Tam planuję zrobić, mam taki stół, ale on jest troszeczkę za duży. Tu planuję zrobić biurko i taki mały kącik z komputerem, studio nagrań. Kupię pianki. No, kupię pianki akustyczne. Tu myślę, że powyklejam piankami. I tu będzie moje studio nagrań. Teraz trochę ciasno jest, bo ten stół jest za duży. On taki miał być akurat na laptopa, jak będzie laptop. Teraz jest za duży ten stół i się nie mieszczę. Tu jeszcze krzesło ma przyjść. No i wymalujemy. Tu powieszę green screena. Ewentualnie wymaluję na zielono. Wszystko jest do remontu, do malowania. Także tak się prezentuje moje pomieszczenie. Moja przyszła siłownia i przyszłe studio nagrań. Także kto wie, może już niedługo będę stąd nadawał. Oczywiście internet mobilny, bo tu mi Wi-Fi nie sięga, niestety. Ale myślę, że będzie ok. Tu kiedyś, 20 lat temu miałem taką małą siłownię zrobioną. Ale czasy się zmieniły. No i na szczęście teraz znowu będę miał tutaj pomieszczenie. A to pomieszczenie wynajmuję. Także zobaczymy. Mam nadzieję, że coś fajnego z tego pomieszczenia powstanie, bo to nie jest duże. Sięgam sufitu. No ale myślę, że będzie fajnie. Także jak widzicie, moja przyszła siłownia i przyszłe biuro nagrań. Studio nagrań. Jakie biuro? Studio nagrań. Dobra. O! Słyszę bąka. Ale nie mojego bąka. Za oknem leciał bąk duży. Dobra, na tą chwilę chciałbym Was już pożegnać. I widzimy się w kolejnym filmie.
Także jak Wam się moje filmy podobają, to oglądajcie je często. Nie macie co robić. Przewińcie do tyłu. Jak Wam się taki film nie podoba z vloga, to przewińcie sobie na wykopki, ewentualnie na magnes neodymowy. Jeszcze jest urbex. Także jak Wam się nudzi, obejrzyjcie stare filmy, zabijcie tym samym czas. Aby do przodu. Także dziękuję za wytrwanie do końca i pozdro.